No dobra, chyba jesteśmy na żywo, więc witam Was znowu. Nagrywam wieczorkiem, więc zachęcam, żeby w dowolnym momencie klasę od czwartej do szóstej mogły wykonać taką pracę. W SketchUpie już mieliśmy troszeczkę pracy i pewnie Was <laughs> niejednokrotnie męczyłem tym programem, ale jest to program ważny, gdyż wykorzystuje się go w projektowaniu przestrzeni, w wizualizacji wnętrz, wizualizacji ogólnie budynków, architektury, ale także służy do tworzenia obiektów, które możemy następnie wykorzystać w grze komputerowej. Mianowicie SketchUp jest programem też darmowym, gdyż w przeglądarce możemy otworzyć darmową wersję i najlepiej odtwarzać to w Google Chrome, tak żebyśmy po prostu już bez problemu mogli ten program obsłużyć. Wszystkie linki znajdują się w platformie, czy do tego filmu, czy linki, gdzie pobrać program i jest też tam link, gdzie gotową pracę prosiłbym odesłać. Kurs jest przeznaczony także dla wszystkich, więc jeżeli ktoś ma ochotę zrobić te zadanie, może po prostu też i z tej naszej platformy skorzystać w ramach tego kursu. Wiadomo, inne kursy są po prostu niedostępne ze względu, że są przeznaczone tylko dla uczniów naszej szkoły. Więc tak, żeby tutaj coś zobaczyć. SketchUp. SketchUp.com, Plans and Pricing, SketchUp Free. Link jest dostępny także tutaj na dole w opisie, więc jeżeli mamy problem, wchodzisz w opis do tego filmu i tam wchodzisz sobie w SketchUp. Do wejścia w program SketchUp na przeglądarce trzeba mieć konto Trimble, więc trzeba je założyć, ale oczywiście tutaj program nas poinstruuje, że można założyć to konto Trimble przez swoje konto Google, czy chyba przez Facebook. Teraz nie jestem pewny. W każdym razie zostawiam już Wam tę opcję samemu, więc po prostu jeżeli nie będziemy mogli tutaj włączyć, będzie trzeba stworzyć konto Trimble. Nie wiem, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Wyloguję się z Trimble'a. Ok. I jeżeli bym chciał start modeling, to pewnie będzie mnie prosić o to, żebym się zalogował, prawda? I mogę zapisać się tutaj Googlem. Żeby tutaj nie zdradzać jakichś informacji więcej, to po prostu się w tym momencie zaloguję kontem Google'a. Tak samo można stworzyć plik i w tym momencie mam otwartego SketchUpa. Tworzę sobie tutaj Create New, I ja chcę tutaj system metryczny, bo jesteśmy w Europie, wiadomo, metry. W Polsce posługujemy się metrami, nie stopami i będzie po prostu łatwiej to robić. Zadanie jest proste, wiadomo, jedno to jest pobrać tą aplikację, bo można też pobrać aplikację, tak? Jak się klika tutaj w Chromie w prawym górnym rogu, mogę otworzyć też to po prostu w aplikacji, która się ściąga do Chroma, ale mogę pracować tutaj w tej przeglądarce. Zadanie jest proste, wiadomo, uruchomić tego SketchUpa, można go uruchomić też na tablecie, komórce, bo działa to po prostu na Chromie. I zadaniem będzie zbudowanie prostego domku, więc powtórka tutaj ze wszystkich sterowań, więc zrobię taki materiał wprowadzający. Natomiast też pewnie pojawi się kolejny materiał, gdzie będę wykorzystywał jakieś bardziej zaawansowane opcje, ale w tym momencie bardzo proste. Żeby oddalić, trzeba mysz kółeczkiem na myszce, czyli scrollem, kręcić i to jest oddalanie, przybliżanie. Jeżeli wciskam tego scrolla, czyli ten środkowy przycisk myszy, to mogę obracać czy orbitować w przestrzeni trójwymiarowej. Jeżeli dodatkowo do tego wciśniętego scrolla przytrzymam klawisz Shift na klawiaturze, mogę przesuwać ekran w lewo, w prawo. Więc mogę oddalać scrollem kręcąc go, wciskając mogę orbitować, a dokładając do wciśniętego scrolla klawisz Shift mogę przesuwać. Klawisz R, czyli R jak rectangle, pozwoli nam stworzenie płaskiej powierzchni. Natomiast i wyobraźmy, że to jest nasza jakaś płaszczyzna. Jakbym chciał ją jeszcze poszerzyć, to mogę klawiszem M, M jak move, tą płaszczyznę sobie powiększyć, nawet później, jeżeli będzie dla mnie za mała. Klawiszem R mogę narysować kolejny kwadrat, a klawiszem P jak push-pull, czyli wyciąganie, ciągnięcie, tak, i pchanie, mogę wyciągać te obiekty do góry bądź w dół, w prawo, w lewo i tak dalej. Ja tutaj może wykorzystam jeszcze do tego P klawisz Ctrl, gdyż wtedy mój obiekt będzie we właściwą stronę wyciągnięty. Samo wyciągnięcie będzie powodować, że ten obiekt będzie wyciągany, natomiast jak Ctrl wciskam, na przykład teraz wyciągam bez Ctrl, a z Ctrlem, Ctrl powoduje, że wyciąga się jakby kolejna warstwa. Ctrl Z mogę sobie cofnąć, a Ctrl Y z powrotem krok do przodu, więc Ctrl Z jak się pomylę, klikam, a jak chcę powrócić do tego, co było, Ctrl Y. Więc tak, robię sobie tą płaszczyznę R, cofnąłem, z kontrolem wyciągam pierwszą warstwę, na przykład fundament mojego budynku i z kontrolem mogę wyciągnąć kolejną warstwę. I na przykład mam tutaj Jakieś takie miejsce jakby na podpiwniczenie i tak dalej. No nie wiem. R robię sobie, wiadomo, drzwiczki, P chowam, R mogę zrobić sobie na przykład tutaj schodki, P wyciąganie mogę wyciągnąć. Jak chcę zrobić kolejny schodek, mogę wcisnąć, kiedy mam aktywne P, mogę wyciągnąć kolejną warstwę tych schodków i po prostu je zniżyć i mam tutaj schodki do mojego domu. Kolejny klawisz, wiem, że będę podawał troszeczkę tego, ale może napiszę te klawisze, które używam w opisie filmu. F to jest klawisz do tworzenia takiej ramki, dzięki czemu moje drzwi mogą mieć framugę, a P czasami trzeba Escape'em klikać Escape ESC w lewym górnym rogu klawiatury, żeby narzędzie się zresetowało, bo czasami mogłem, tak jak przed chwilą, po prostu danego jakby, nie wiem, poligonu, tak, czyli tej płaszczyzny nie mogłem jej po prostu edytować. I P na przykład sobie wciskam. R robię sobie klameczkę, P wyciągam i z kontrolem, kiedy mam aktywne P, mogę wyciągnąć jakby klamkę. A tu już bez P mogę na przykład wyciągnąć klameczkę. I tak samo R mogę sobie zrobić okno, F, tak, ta rameczka, mogę zrobić framugę, P lekko wcisnę, tu było escape potrzebny, tak, między F a P. Czasami widzicie, nie mogę dotykać okna, bo zaznaczone mam to, Escape nacisnę i wtedy mogę spokojnie kliknąć okno. I mam tutaj okienko. Mogę pomiędzy nimi jeszcze, nie wiem, zrobić ładną, o, ładną taką belkę, tak żeby okno na przykład było dwuczęściowe. Jakbym chciał, to mogę zaznaczyć całe okno i je skopiować Ctrl-C, Ctrl-V i po prostu przekleić w drugim miejscu. Wtedy mam dwa identyczne okna. Ta strzałeczka po lewej stronie pozwala nam na zaznaczanie obiektów. Więc jeżeli chcę coś zduplikować, tak jak te okna, może tutaj niezbyt symetrycznie, mogę coś zaznaczyć, Ctrl-C i Ctrl-V mogę to wkleić, jeżeli jest to mi potrzebne. Dzisiaj taka prosta edycja. W normalnej pracy musiałbym jeszcze zaznaczać te obiekty, je grupować, żeby stanowiły osobny element, ale o tym może w następnych filmach. Te rzeczy wiem, że już z moimi uczniami mieliśmy, ale musimy zrobić taką jedną pracę powtórkową, żeby sobie to po prostu przypomnieć, bo nie wiadomo, kiedy się znowu spotkamy w szkole, a wierzcie mi, że taka wiedza jak w tym SketchUpie będzie o wiele bardziej Myślę, że <laughs> potrzebne. No dobra, chcę zrobić dach. Z kontrolem wyciągam kolejną warstwę, taką małą. I na przykład wyciągam już bez P, a przepraszam, bez kontrola. Tak, żeby ta warstwa, jak widzicie, tak wystawała nieco poza ścianę. I wtedy mogę sobie wybrać ołówek, po lewej stronie jest ołówek. I mogę choćby zrobić coś takiego, taką linię na skos i klawiszem M jak Move mogę chwycić ten dach, że mam taki dach, o, ukośny. A że SketchUp nie jest tylko programem, gdzie wszystko mamy takie biało, szare, możemy po prawej stronie wybrać różne narzędzia. I teraz jestem przyzwyczajony do troszeczkę innej wersji tej desktopowej, ale mogę tutaj gdzieś Materials, jest ta kostka taka Materials, tutaj po prawej stronie mogę wybrać różne kolory. Kolory i makiety, ale teraz tak, tu są styles, styles ja nie chcę. Tu są kolory. Tak, kolory. Ale bym chciał znaleźć tak, jak mieliśmy w programie desktopowym w szkole. O, właśnie, bo tutaj są in model, tak, bo to są kolory pewnie tej naszej pani tutaj. Ale tutaj mam taką drugą opcję i mogę wybrać różne rzeczy, na przykład roofing. Roof po angielsku to jest dach i mogę pomalować dach i mam ten dach zrobiony. Takie Simsy. Chcę cegły, bricks. Biorę cegły i maluję cegłami. Wokół, przypominam, scroll wciśnięty, czyli kółko na myszce, obracam. Dół na przykład chcę budynku, mogę w innych cegłach. Tak, na przykład takich. Taka typowo brytyjska architektura mi się tutaj włączyła. Chcę wziąć szkło, glass. Mogę glass. I jest glass. Niektóre takie materiały mogą być przeźroczyste, na przykład takie, które są tak jakby dwuczęściowe. Chcę sprawdzić jeszcze to. Tutaj właśnie nie ma. Więc te dwuczęściowe takie kolorki znaczy, że mają w sobie przeźroczystość i widzimy to, co jest w środku. Zadanie jest proste. Zróbcie prosty domek. Może być fabryka, może być coś więcej, ale przy użyciu klawiszy R, P i F oraz M, tak do poruszania, może pokażę R kwadrat, P wyciąganie, z kontrolem to wyciąganie tworzy nową warstwę, F tworzy rameczkę, a P powtórka wciskanie. M powoduje, że mogę coś chwycić i przesunąć.
Albo jeżeli jest jakaś tutaj kreska, to mogę klawiszem M to wyciągnąć i zrobić naprawdę dosłowne różne kształty. Można zrobić dosłownie tutaj wszystko. Więc tak, jeżeli będziemy mieli gotową pracę, to prosiłbym, żeby zapisać tą pracę. I jak to zrobić? Tu klikamy z tego, co wiem, a nie, pomyłka, Save. Mogę zapisać sobie tutaj w programie, ale bardziej bym wolał, oczywiście można zapisać swój program, niech będzie. Dodam sobie folder, nie wiem. I tu niech będzie praca szkoła. Jakiś folder. I w tym folderze mogę zapisać. I zapisuję sobie w tym folderze pod jakąś nazwą poniżej, na przykład domek, platforma. Na samym dole. Zapisuję. I kiedy mam to zapisane, chciałbym to też móc ściągnąć. Kiedy mam zapisane, tutaj mam ten folderek w górnym rogu. I jest opcja download, czyli ściągnij. I taką pracę w wersji 2020 można ściągnąć na pulpit, tak? Ściągamy sobie to na pulpit i w naszej platformie, gdzie jest tutaj ten zasób, ja jeszcze go nie dodałem, ale w tym momencie dodam, tak? Dodaj gotową pracę i ograniczę tutaj, żebyście mi nie przesłali większych plików niż 10 mega, niech będzie. Ocena domyślna, wiadomo, tu zrobię 6, niech będzie, próg zaliczeniowy 2. Tak, i tutaj w tym dodaj gotową pracę, nie jestem zalogowany na tym uczniu, jestem administratorem, ale wyloguję się, zaloguję się na mojego testowego ucznia. Wejdę sobie na stronę główną informatyka, zajęcia z informatyki koronawirus i tutaj mam prześlij gotową, przepraszam, tutaj dodaj gotową pracę. I tu klikam dodaję zadanie i moją pracę ściągniętą, bądź tutaj z paska, bądź pewnie mam ją na drugim ekranie, tak, jest tutaj. Mogę ją wrzucić i zapisuję. I w tym momencie praca jest oddana. Więc prosiłbym o prostą pracę, po prostu jakąś budę dla psa, domek, może być fabryka. Pobawcie się tym i zróbcie coś fajnego. Czwarta, szósta klasa, więc bardzo, bardzo jakiś prosty projekt, a później znowu przejdziemy do jakichś bardziej zaawansowanych rzeczy, jak, nie wiem, zrób konsolę PlayStation, narysujmy samochód, zróbmy jakieś grupy, No, coś bardziej zaawansowanego. Skrzynię skarbów, za to szóstkę od razu wstawię. Więc działajcie, działajcie na SketchUpie, zarejestrujcie się. Najlepiej mieć zawsze konto Google'a, więc poproście może swoich rodziców, żeby Wam założyli, bo niestety ja nie mogę kazać Wam zakładać takich kont, więc jest to prośba i pewna propozycja, żeby zdobyć wiedzę. Wiele już wiecie, ale pobawcie się tym jeszcze w domu i zobaczcie, że ten program naprawdę Wam się przyda. Więc myślę, że tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. No i niedługo będę oceniał. Cześć.